Zapewne czytałeś w liceum albo słyszałeś w internecie o cierpieniach młodego Wertera. Książka ta, oprócz tego, że okazała się fantastycznym bestsellerem, niosła za sobą falę samobójstw na terenie całej Europy do tego stopnia, że w niektórych krajach zakazano jej publikacji. Co więcej, okazuje się, że podobny efekt występuje i dziś. Zaczynajmy! Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w Nowej Awangardzie, z tej strony Osa. We wstępie wspominałem o czymś takim, co nazywa się efekt Wertera i podobno występuje i dziś. Jak się okazuje, samobójstwo znanego celebryty, którego historia została opisana na pierwszych stronach gazet, może doprowadzić do wzrostu statystyk pojedynczych samobójstw, a nawet wypadków samochodowych i samolotowych nawet o 1000% względem okresu, w którym nie nagłośniono samobójstwa. I można by było wytłumaczyć to w bardzo prosty sposób na logikę. To jest, jeśli na danym regionie istnieje zła sytuacja gospodarczo-społeczna i jedna osoba zareagowała na nią samobójstwem, to jest akurat osoba znana, na pewno znajdzie się wiele więcej osób, które zareagują w podobny sposób. Co więcej, skoro jedna osoba reagują na tą sytuację samobójstwem, znajdą się osoby, które zareagują na nią zdezorientowaniem, zdenerwowaniem czy rozkojarzeniem. A wiadomo, do czego prowadzi rozkojarzenie za kółkiem, a tym bardziej w samolocie. Wyjaśnienie to, jak się okazuje, jest jednak błędne, gdyż w regionach, w których nie opisano wspomnianego samobójstwa, nie dochodziło do wzrostu statystyk, a co więcej, liczba ofiar rosła wraz z zainteresowaniem mediów. Zjawisko to badał w 1974 roku niejaki dr Phillips, który opisał wspomniany już przeze mnie efekt Wertera. Stwierdził on, że osoby, które od dłuższego czasu są w lekkiej depresji, doświadczają złej sytuacji politycznej, gospodarczej, mogą upodobnić się do swojego idola ostatecznie i również popełnić samobójstwo. Wniosek ten oparł on na statystykach z 47 do 68 roku, gdzie średnio jedno nagłośnione samobójstwo przynosiło wzrost w ciągu najbliższych 2 miesięcy kolejnych samobójstw o około 58 ofiar. Wytłumaczenie to stawia jednak pod znakiem zapytania wzrost liczby wypadków samochodowych i samolotowych. Co jeśli jednak wypadki te nie są wypadkami w naszym tego słowa znaczeniu, a są jedynie kolejnymi próbami samobójczymi? Wysunął on ten wniosek dlatego, że niektóre osoby po prostu boją się otwarcie popełnić pewnego samobójstwa. Niektórzy chcą oszczędzić wstydu rodzinie i najbliższym, albo zapewnić im wypłatę z racji ubezpieczenia. Kolejnym powodem, dlaczego wysunął ten wniosek, to m.in. dlatego, że większość tych wypadków była dość nieoczekiwana. Samochód nagle skręcał na drzewo albo na prostej drodze wylądował w rowie. I co więcej, wzrósł współczynnik liczby ofiar na jeden wypadek. Jak to tłumaczyć? Kiedy ktoś chce popełnić samobójstwo, wciska pedał gazu do dechy, aby być pewnym, że umrze. W rezultacie, nawet jeśli tego nie planował, mogły zginąć osoby postronne, które przypadkowo były w danym miejscu, przez co doprowadziło to do wzrostu tych statystyk. Wszystko to w imię omawianej już wcześniej przeze mnie regule autorytetu, czyli ślepego naśladownictwa. Nawet nie jesteśmy tego do końca świadomi, ale takich rzeczy jest naprawdę więcej. Inne dane pokazują, że jeśli w wiadomościach wieczornych, czyli tych najbardziej oglądanych, pokazano sceny walki bokserskiej, w której to czarnoskóry mężczyzna przegrał, w ciągu najbliższych kilku dni wzrosła liczba rozboi i bójek na osoby czarnoskóre. I teraz zastanówmy się, skoro w mediach około 80 do 90% przekazywanych informacji ma charakter negatywny, jak wiele takich zjawisk funkcjonuje? I teraz kolejne pytanie, czy wiedza o jakimś morderstwie, samobójstwie bądź innej tragedii jest nam niezbędna? Czasem faktycznie warto nie zagłębiać się w dane dzielnice, które mogą okazać się niebezpieczne, ale jeśli słyszymy o jakimś masowym morderstwie w Stanach, gdzie żyjemy w Polsce, czy da nam to cokolwiek, czy zaspokoi po prostu naszą zwykłą ciekawość, która może się okazać, jak słyszeliśmy, zgubna? Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i podeślij znajomym, to mi na pewno bardzo pomoże. Dzięki wielkie, trzymaj się.